Cześć, z tej strony Marta z kanału Sezon Literacki. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam na TBR, czyli moje plany czytelnicze na czerwiec. Trochę mnie tutaj nie było, tak więc staram się troszkę wrócić do tych regularnych w miarę nagrań, właśnie takim prostym, mam nadzieję, przyjemnym filmem. Będzie to film o moich planach czytelniczych na najbliższy czas. Zakładam, że na czerwiec, ale oczywiście różnie może wyjść, może to się przeciągnąć, mogę te wszystkie książki przeczytać szybciej i sięgać też po coś innego. Także jest to taki ogólny plan, ale jak najbardziej, jak zawsze w tego typu filmach dopuszczam tutaj wszelkiego rodzaju modyfikacje. No i może zacznę tutaj od książek, które właściwie już czytam, jestem w trakcie ich czytania. I jako pierwszą mam tutaj książkę, która na mojej półce leży bardzo, bardzo długo, no myślę, że tak z 7 lat może, jeśli nie więcej. Nie wiem, w którym roku ona dokładnie została wydana, żebym też tutaj nie palnęła głupoty, że wiecie, czeka na mojej półce 10 lat, a została wydana 5 lat temu, ale na pewno jest to więcej niż 5 lat. 2016 rok. W 2016 roku została wydana książka Jak pokochać centra handlowe Natalii Fiedorczuk. Nie twierdzę, że tyle lat jest na mojej półce, ale myślę, że niewiele po premierze trafiła na moją półkę. No i ostatnio tak zastanawiałam się, co przeczytać, bo też ten czas, kiedy nie nagrywałam filmów, to był taki czas, kiedy nie czułam żadnej presji, że muszę koniecznie przeczytać, no nie wiem, to, co sobie założyłam jakiś czas temu, albo jakąś nowość, coś, co jest teraz super popularne i miałam taką swobodę w głowie w wybieraniu sobie książek. No i właśnie to była ta książka, na której gdzieś tam spoczął mój wzrok, o której nie myślałam już od lat tak naprawdę. I zaczęłam ją już czytać, jestem w trakcie. Jest to książka o macierzyństwie, ale o takiej trudnej stronie macierzyństwa, to znaczy o problemach finansowych, o tym, jak w trakcie ciąży i po ciąży zmienia się ciało kobiety, jak zmienia się właściwie całe życie, jak całe swoje życie trzeba zupełnie przewartościować. No i na razie wydaje mi się, że ta książka ma taki mocno negatywny wydźwięk. Nie do końca na ten moment mi się to podoba, brakuje mi tutaj jakiegoś takiego, wiecie, równoważnika, pokazania tego, że jednak to macierzyństwo to nie jest tylko taka absolutnie straszna rzecz, chociaż są tutaj poruszone tematy bardzo ważne, tak jak na przykład depresja poporodowa. Mam nadzieję, że jeszcze właśnie jakaś taka równowaga się tutaj znajdzie, bo jeżeli tak, to będzie to bardzo dobra książka pokazująca zarówno te negatywne, jak i pozytywne strony bycia matką. Natomiast jeżeli to będą tylko takie strony negatywne, no to chyba będę tą książką dosyć rozczarowana. Na razie czekam, co się dalej wydarzy, ale przyznam, że czytam tę książkę i czuję się taka mocno przygnębiona podczas lektury. I druga książka, którą obecnie czytam, chciałabym powiedzieć, że jest to coś dla równowagi weselszego, natomiast zupełnie nie, ponieważ są to historie afgańskie Asny Seierstad. To jest jedna chyba z najbardziej lubianych i szanowanych reportażystek współczesnych. Ja czytałam tej autorki do tej pory dwie książki. Były to Dwie siostry, które są dla mnie absolutnie genialnym reportażem, i Księgarz z Kabulu, którego też czytałam już wiele lat temu, ale wtedy zupełnie mi się nie podobał. Nie podobał mi się styl pisania autorki, taki mało reporterski, a bardziej opisowy. Właśnie tego już na szczęście nie znalazłam w Dwóch siostrach, jednak Dwie siostry były takim prawdziwym reportażem. No a tutaj mamy troszkę mieszankę właśnie takiej literatury pięknej, nazwijmy to, z reportażem, ponieważ są to prawdziwe historie dotyczące Afgańczyków i Afganek, ale właśnie nie napisane takim surowym reporterskim językiem, ale bardziej takim opisowym, takim bogatszym. No są to historie naprawdę jak na razie wstrząsające. Ja tutaj przeczytałam 192 strony, a ta książka ma ich No 540 właściwie, więc jest to dosyć spory grubasek, także jest to taka książka, którą raczej sobie gdzieś tam dawkuję. Nie czytam jej tak, wiecie, że naraz siadam i czytam, nie wiem, 200 stron. Tutaj mamy przede wszystkim historię trzech bohaterów, Jamili, Ariany i Bashira, zdaje się. Bashir jest talibem, więc to jest w ogóle przerażająca perspektywa. Jamila działa na rzecz praw kobiet, a Ariana jest studentką, ale kiedy talibowie dochodzą do władzy, to ta jej ścieżka kariery się bardzo, bardzo komplikuje. Tutaj z tego, co widziałam w opisie, dojdziemy aż do 2021 roku, czyli do tych lat, kiedy talibowie ponownie w Afganistanie doszli do władzy. Natomiast ja na razie jestem na początku XX wieku. Mieliśmy tutaj oczywiście wspomniany zamach z 11 września i to, jak to właśnie wyglądało ze strony talibów, jak to było odebrane w Afganistanie. Także są to naprawdę przerażające historie, ale jednocześnie bardzo poruszające i bardzo ciekawe. Jest to niezwykła perspektywa właśnie dlatego, że jest to perspektywa tej zupełnie drugiej strony, no, która raczej nieczęsto ma gdzieś tam głos w mainstreamowych mediach. Tak więc muszę przyznać, że z zaciekawieniem czytam te historie, ale nie czyta się ich łatwo, dlatego przeczytałam dopiero no właśnie te 200 stron na 540. Także to na pewno będę kontynuować, myślę, że no pewnie większość miesiąca. Na pewno w czerwcu chciałabym też przeczytać chociaż jedną książkę z mojego TBR-u na cały 2025 rok. I bardzo chciałabym, żeby to był jeden dzień z życia Abeda Salamy, ale ponieważ czytam teraz te historie afgańskie, a tutaj temat jest, no może niepodobny, ale jednak z tego samego regionu świata, ponieważ tutaj oczywiście mamy Palestynę, tam mamy Afganistan, więc ta problematyka jest w jakimś stopniu podobna. To nie wiem, czy będę miała ochotę znowu na taką ciężką książkę i na takie ciężkie historie. Dlatego alternatywnie zakładam też, że mogę w końcu w tym miesiącu sięgnąć po Elenę Ferrante i jej genialną przyjaciółkę, czyli książkę o historii Włoch właściwie, ponieważ tutaj chyba w tej pierwszej części to jest tetralogia. Akcja rozpoczyna się gdzieś w latach 50. w Neapolu, no i właśnie poznajemy tutaj przede wszystkim oczywiście historię przyjaźni między kobietami, ale również gdzieś tam w tle historię Włoch. A jeżeli będę miała ochotę na coś naprawdę dużo, dużo lżejszego, chociaż tematycznie może niekoniecznie, ale jednak myślę, że na pewno pisarsko, to też sięgnę sobie po Kosiarzy. To też jest książka, która znajduje się w tym TBR-ze na cały rok. Neala Shustermana. Widziałam, że teraz wyszła najnowsza książka tego autora, która też bardzo mnie ciekawi. Ja w ogóle jeszcze nie miałam styczności z Shustermanem, a zewsząd słyszę o nim pozytywne opinie, także mam nadzieję, że w końcu z Kosiarzami uda mi się zapoznać i chciałabym też na pewno sięgnąć po tą jego najnowszą książkę, bo ta tematyka, którą on w swoich książkach podejmuje, wydaje mi się strasznie, strasznie ciekawa, tym bardziej, że są to przecież książki młodzieżowe, jakby nie było, więc uważam, że naprawdę ten autor pomysły ma świetne. Mam nadzieję, że ich realizacja również jest świetna, dlatego bardzo chętnie w końcu się przekonam. Mam też w ostatnim czasie ogromną ochotę na reportaże i wybrałam sobie tutaj jeden reportaż, też bardziej może jako reprezentant, niekoniecznie akurat ten przeczytam, ale no to też jest coś takiego, co przykuło moje oko, jak tak patrzyłam na swoje półki z książkami, co chciałabym w najbliższym czasie przeczytać.
I jest to książka Jona Krakauera Wszystko za życie. To jest dosyć stary tytuł, też myślę, że bardzo znany, ponieważ jest też dosyć głośna ekranizacja. Historia chłopca z dobrego domu, który postanawia porzucić wszystko i wyruszyć w podróż, taką troszkę w poszukiwaniu siebie po Stanach Zjednoczonych. Dużo o tej książce, jak i filmie słyszałam, bardzo dużo pozytywnych rzeczy. To jest chyba trochę taka historia coming of age mimo wszystko, więc też podejrzewam, że jest to coś na granicy reportażu a takiej fikcji, chociaż ta historia jest chyba w pełni prawdziwa, tutaj chyba w ogóle nie ma żadnych takich wątków fikcyjnych, natomiast sama ta historia wydaje się taka wręcz nieprawdopodobna. Także jest to również coś, co chciałabym przeczytać i nie jest to długa książka, co mnie dosyć zaskoczyło, bo no jakoś nie wiem, myślałam, że będzie dłuższa, a tutaj widzę, że ma około 230 stron, chociaż też trzeba brać poprawkę na to, że jednak te reportaże z serii amerykańskiej mają małą czcionkę w środku i wąskie marginesy, także pewnie będzie się czytało trochę trudniej niż na pierwszy rzut oka się wydaje, ale mimo to chciałabym po tę książkę albo po jakiś reportaż jeszcze sięgnąć w czerwcu. I mam też oczywiście kilka książek, jak zawsze, w kolejce na Legimi. I jest to przede wszystkim książka Wyznania. Książka wydana przez wydawnictwo Tajfuny, za którego książkami ja nie do końca przepadam, to znaczy mało która mi się tam podobała. Natomiast to jest taka, może nie ostatnia szansa, bo pewnie jeszcze gdzieś tam po coś tego wydawnictwa będę sięgać, ale to jest taka książka, po pierwsze chyba trochę inna od wszystkich, bo jest to thriller, a po drugie książka, która zbiera mnóstwo pozytywnych opinii i bardzo często słyszę, że są to najlepsze tajfuny, dlatego też chciałabym w końcu przeczytać, także na pewno to na mojej półce na Legimi się znajduje. A oprócz tego z takich ostatnich nowości wrzuciłam sobie do przeczytania Gości Weselnych. To jest historia o kobiecie, która przybywa pięknie ubrana do takiego luksusowego hotelu i zostaje omyłkowo wzięta za jedną z gościń weselnych, ponieważ właśnie w tym czasie odbywa się wesele na terenie tego hotelu. Natomiast ona tam nie przyjeżdża na to wesele, przyjeżdża tam ze znacznie smutniejszych powodów, jest na takim rozstaju, rozdrożu życia, ma wiele problemów, cierpi z tego co wiem na depresję i to ma być dla niej tak naprawdę ostatnia podróż w życiu. Z tego co wiem, to jest to historia taka bardzo poruszająca, pełna różnych refleksji na temat życia i śmierci. No myślę, że może to być coś bardzo ciekawego. Czekam teraz na pierwsze recenzje, ponieważ ta książka niedawno wyszła u nas w Polsce i jeszcze nie widziałam właśnie żadnych opinii na jej temat, a czuję, że może to być hit tego lata, także na pewno tę książkę też chciałabym przeczytać. No i oczywiście mam tutaj na swojej półce na Legimi jeszcze wiele innych książek, ale myślę, że jak na jeden film i na jeden miesiąc wystarczy tych tytułów. Koniecznie dajcie mi znać, czy czytaliście którąś z tych książek, czy je polecacie, albo jakie książki Wy macie w planach na czerwiec, czyli pierwszy taki wakacyjny, letni miesiąc. Czy są to raczej lekkie, urlopowe lektury, czy też coś właśnie cięższego, albo może jakiś reportaż. Bardzo jestem ciekawa Waszych wyborów czytelniczych na najbliższy czas. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu do końca. Jeżeli zostaliście ze mną właśnie do tego momentu, to koniecznie zostawcie w opisie emoji palmy, żeby sobie zacząć jakoś wspólnie ten wakacyjny, czytelniczy okres. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!